Siedzimy w autobusie.
I czekamy, aż zawiozą nas do samolotu.
To będzie mój pierwszy lot i ja się strasznie boję. Nasz kolega Kamil Cisielski wziął się tak wystroił, że wszyscy jesteśmy w szoku.
Wyglądam jak człowiek, przyszedłem reprezentować swój kraj, pełna kultura. Dzisiaj będziemy przedstawiali nasze kraje. Mamy zrobione prezentację, temat to jest niepełnosprawność, jak były prawa dziecka, a teraz mamy niepełnosprawność. Przygotowaliśmy prezentację razem z naszym kolegą Nikodemem, który stoi za kamerą. Dokładnie tak. I będziemy dzisiaj to wszystko przedstawiali. Jest około 4 krajów: Finlandia, Niemcy, Polska, Włochy i Hiszpania.
Włochy i Hiszpania. Przed chwilą byłam osobą niewidomą i musiałam zejść ze schodów na dół na parter. To było bardzo ciężkie. Podziwiam osoby, które są niewidome. Zaraz mnie czeka jazda na wózku inwalidzkim. Zobaczymy, co to będzie.
Wydaje się, że nie ma w tym takich emocji, ale jeżeli człowiek nic nie widzi, gra tylko na słuch, takie dzyndzenie i wie, że obserwują go ludzie, to jest całkiem inaczej.
Tylko słyszę takie dzyń, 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 dzyń. No.
I ta satysfakcja, kiedy trafi się gola i słychać tylko brawa, nie?
Nic nie widać.
To jest niesamowite po prostu.
No, a nic nie widzisz, że trafiłeś, nawet nie wiesz, że to zrobiłeś.
Szkoła jest tam bardzo piękna. Dzieci na przerwach wychodzą na dwór, po dworze przychodzą do szkoły, zdejmują buty, są bardzo grzeczne na lekcjach, są spokojne, uczą się, słuchają nauczyciela. Nie ma w ogóle hałasu w tej szkole, tak jak u nas. U nas dzieci na przerwie, jak słyszą dzwonek, to jest tylko pisk, krzyk, a tam u nich wszystkie dzieci się ubierają, wychodzą na dwór, wyszalają się na dworze i potem wracają na lekcje i są bardzo uważne na lekcjach. W Finlandii jest właśnie najwyższy poziom edukacji w całej Europie. Wcale się nie dziwię, bo państwo ma taki dobry stosunek do szkół. Szkoły są piękne, uczniowie też mają super stosunek do nauczycieli. Nie to co u nas, co uczniowie potrafią podejść, zwyzywać nauczycieli, powiedzieć rodzicom, jaki to nauczyciel jest.
Uczniowie słuchają, szanują się nawzajem, nikt nie przeszkadza nikomu. Każdy chociażby gabinet muzyczny był wyposażony w fortepian, w gitary. Gitar tam chyba było 7 czy 8. My idąc po korytarzu nie zobaczymy leżącego papierka, czy błota, czy cokolwiek. Dlatego byłem w wielkim szoku, jak tam pojechaliśmy.
Halo, pięknie tutaj jest. Co jest tutaj? Śnieg, mróz, lód na rzece.
Jest cisza, spokój. Ogólnie jest bardzo fajnie. Zima, minus 25 stopni, a ja musiałam zasuwać 2 kilometry rowerem do szkoły. Włosy mi tutaj całe zamarzały. Po prostu byłam w szoku.
No jesteśmy w nowych butach.
No, nowy szyk mody.
Nowy szyk mody.
Bardzo ładne. Say Kurier 21.
Yeah, of course.
Come on! <laughs> Kurier 21.
Kurier 21.
Jedzenie było niesamowite, szczególnie renifer. To jest naprawdę coś niesamowitego. Musiałem aż przywieźć trochę ze sobą do Polski, bo był za dobry, żebym o nim zapomniał. Ale już mi się niestety kończy, więc... Znaczy kończy. Skończył już dawno.
Ludzie są strasznie mili, każdy jest dla siebie uprzejmy, każdy sobie pomaga nawzajem.
W czasie wolnym chodziliśmy na różne imprezy do naszych znajomych z Finlandii. Integrowaliśmy się. Ludzie byli bardzo fajni.
Mi najbardziej podobało się jedzenie, pogoda i ludzie. Wszyscy byli życzliwi, nikt nie był jakiś chamski, niemiły. Każdy był uśmiechnięty przez praktycznie cały czas. Wszyscy chcieli razem ze sobą spędzać czas. To jest coś, czego w Polsce się po prostu nie doświadczy, no. No bo taką mamy kulturę w Polsce, niestety. Znaczy niestety, no jest jak jest. No i ogólnie jak na razie to elegancko jest. I jest fajnie. I się tylko na chwilkę zdrzemnąłem, ale to bo jestem zmęczony. A tak to jest fajnie. I wykłady są całkiem ciekawe.
It's a really beautiful experience. You can teach a lot, no, learn a lot of things, and
You get new friends.
yes, and you can learn new languages.
A very good experience, quite cold, but we learned <laughs> lots of stuff here. We visited, for example, this museum, And I don't know, we made new friendship. Greetings to the Polish people that we also know. Bye bye.
Bye.
So yeah, thank you.
Say bye.
Bye. Later.
Say bye.
Goodbye. <laughs> Goodbye.
Bye. Bye.
Do widzenia.
No, I can say that. Bye.
Chciałem wam ogólnie powiedzieć, że jesteśmy w Egipcie. Musieliśmy lecieć naokoło. Słabo widać niestety, bo tutaj mam specjalną siatkę, żeby nie było nam gorąco. Nie no, jajcuję sobie, jesteśmy na Wieprzycach.
Było super, ale chcę już spać. Proszę, dajcie mi iść do domu.
Było fajnie, super fajnie, idę spać.
Wszyscy idą spać.
Dla Kuriera 21, Nikodem Nowak,
Julia Kowalczyk, i Kamil Ciesielski, który już śpi.
Wiktoria Kromraj Yes!
Pa!